Dalej trwa streamek. No. Ale lumpów mają, patrzcie. Tyle, że nasrane, że aż cholera by wzięła. No. I widzicie, tak to jest, nie? No. <laughs> Że tak to przeleciało. No. I tam wiadomo. Bardzo dobrze. No tam tak elegancko na 50K to tam wiadomo. No dobrze, widzowie, dobrze, no dobrze. Mówiłem, dobrze. Ale tata chuja by mieliście. Bo ja co ze Sonią poszedł gdzieś tam i wszystko tam wiadomo, zajechane, nie? No to dobrze. Nara.